Slinging dope and throwing up gang signs.
Dobra, w takim razie... Czekaj, E. Dołączenie do napadu. No, zobaczymy.
Nie zaprosiłeś mnie.
No nie, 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 ja właśnie teraz, czekaj, bo dołączyłem do napadu i zaraz ten, powinno być tam... Właśnie, możliwość tego, czekaj. Czekaj. Napad na... Ubrania na napad wybrane. Blokada widoku, kompaktowy, naboje, zakup całą amunicję, kamizelkę kupię. Dobra, zatwierdź. <clears throat> I teraz tak. Dobieranie graczy zamknięte, moi znajomi. Znajomi grający w GTA, znajomi z listy. Enter, zaproś. Dobra, poszło ci zaproszenie. Czemu ty masz rude włosy?
Różowe.
Ja pierdolę.
To ładne.
Dobra. <clears throat> To akurat na dwie osoby ten napad.
Czyli ja z tobą, tak?
Przyjęte. Tak.
Ty masz 13 level.
Dobra. No tak, no bo ja nie miałem kiedy grać teraz w online, nie?
Ile masz kasy?
Dobra. A nie wiem, teraz nie patrzyłem. A pewnie z 200 tysięcy jeszcze będę miał na koncie. Czekaj. Opcje? Czekaj. Co ja kurwa zrobiłem? Aha, dobra, tu jest graj. <clears throat> Okej, zaraz powinieneś dołączyć do mnie. Tam z automatu.
Akcja we Fleka. Ile jest przewidywana hajs?
150 chyba tysięcy?
O kurde. 150 tysięcy? Serio?
No. Tylko nie wiem, jak to jest, bo mówię, no pierwszy raz w ogóle tą misję robię, nie tego, ten napad.
A.
Ah, <laughs> your first time. You know, the first times, well,
O, jesteś.
To jest tylko ten opatrzenie.
it's never easy. There won't exactly be fireworks, <laughs> you know. It'll be vaguely awkward and disappointing. You know, you probably pick the wrong thing, the wrong part, and you'll finish too early, and you won't be able to make eye contact afterwards.
<laughs> Jakie masz włosy? <laughs> Ja pierdolę. Niegotowy. 40% dostajesz z tego. Czyli 50 tysięcy tam prawie.
But new worlds will open up. <laughs> Something will have changed, you know, new opportunities, new risks.
No pewnie się otworzą.
<laughs> And that's when you'll remember that old Uncle Lester was here for you.
<laughs> Jak ty wyglądasz, nie mogę.
40 tysięcy dostanę.
Będziesz kierowcą.
Guiding you through it.
Ja jakiś wiertnikiem będę, ty będziesz kierowcą.
Ja 40 tysięcy dostanę tylko.
Feel a little creeped out, but you're gonna repress it.
No. Jak? 40 chyba 6.
And we'll never talk about it, okay? Okay? Mm. Okay.
No, ja 69, ty 46.
First time, Fleeca! Woo!
Dawaj po 50%.
40% z tego, nie?
<laughs> It's a two-man score, right? One of you drives,
Ja nie mogę tego zmieniać chyba teraz.
Teraz nie, zaraz będziesz.
heat off of you. The other goes into the bank, goes to specific safety deposit box.
Bo to jest ten pierwszy, nie? To jest ten pierwszy ogólnie napad, co nie? Ja chyba myślę...
Then you get out of there, you get in that fast armored car, and you get the hell out of that place.
Wydaje mi się, że później będzie można to zmieniać, co nie? Przydzielać tam. Ile kto ten, ile kto dostanie.
Then once you're clean, once you got no heat on you, come see me, give me the box, you get paid.
Nie wiem, jak to jest, zobaczymy.
Hmm? Okay. You know, like I said, it is your first time, so don't expect too much.
Spoko.
There are wild, insane, mind-blowing
<laughs> Dzikie,
Orgie.
orgies in the future.
szalone.
<laughs> Orgies! But,
<laughs> Ja pierdzielę.
you know, we all gotta start somewhere. <laughs> Good luck.
No to. <clears throat> Wyposażenie. Wiertło i pojazd mamy jakiś. Aha, ten pojazd przedtem zdobyłem, dobra. To tablica do planów finału napadu. Tutaj ustalisz, kto otrzyma jaką część łupu. Wszystkim członkom rolę oraz zadania, dobra. Czekaj, jak ja tutaj mam nawigować po tym, bo na razie nie mogę, okej. Wykres pokazuje łączny łup z napadu, czyli 150, spoko. Znaczy 115. Większą dolę, ponieważ nie otrzymuję pieniędzy za wykonanie go. Aha. Przydzielić rolę poszczególnym uczestnikom napadu, spoko. Okej. No jeszcze mnie tak przeprowadza przez taki jak gdyby samouczek pierwszy, nie? Tutaj możesz zobaczyć statystyki wybranego gracza. Do tej pory medale. Siła, kondycja, ble, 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 ranga, uczciwy gracz, zbir i tak dalej. Tutaj możesz zobaczyć...
Ja mam zniszczyć kamery i kontrolować światło.
Aha. Udaj się do fabryki, wsiądź do Kurumy, kurwa? Wejdź do banku. Udaj się do skrytki bankowej. Możesz zobaczyć, w którym miejscu napadu będzie wykonany... Aha. LOL? Serio? <clears throat> Czemu ja mogę kontynuować tu? Aha. Aha, lol, tu mogę dać... Aha! Czy mogę być kierowcą albo wiertnikiem? Chcesz być kierowcą czy wiertnikiem?
Wiertnikiem.
Wiertnikiem, dobra, to ja będę kierowcą. Czy ja jestem jedynka? Udaj się do fabryki i wsiądź do tego, dobra. Ty masz wejść do banku, zniszczyć kamery i kontroluj świadków.
Ty masz wejść do banku, zniszczyć kamery i kontrolujesz świadków, a jestem wiertnikiem, czyli udaję się do skrytki bankowej.
No mi pisze, że ty niby. Aha, no dobra. Czekaj, kontynuuj. <laughs> Jakie kurwa maski. Nie no. Bez jaj. <laughs> O lol. Serio?
Brązowa świnia, dzik.
<laughs> Serio? <laughs> Dzik! <laughs> O. Kurde, nie wiem, co tu wziąć takiego fajnego. Kurde. Dobra, wezmę se to. Albo nie. Dobra. Maska czarna, karnawał. Pa, jeszcze chłopie, tu można je dostosowywać tej. A w sumie ta najfajniejsza, dobra.
Ty bierzesz jakieś auto, czy ja?
Własny pojazd? Vigero... Nie wiem.
Jak chcesz.
No właśnie, kurczę, nie wiem.
To ja wezmę.
Dobra, to ja na razie nie biorę, gotowy. <clears throat> Zobaczymy. Ja nawet nie wiem, jak to auto, kurczę, później wziąć to pancerne. Ja nie wiem, czy ono będzie gdzieś tam stało, czy jak to jest. Ach. Dobra, potencjalna działka.
A, ty jesteś kierowcą. Chodź.
No już.
Czekaj chwilę.
Okay, here we go. <laughs> I'm excited for you. I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat on my upper lip.
Ale to odcina. Uhu!
You know where you left the car. At least I hope you do. You weren't drunk and on painkillers, were you?
Jezu, Lolek, proszę cię.
No, that was me. <laughs> Okay, get the car, then move on to the bank.
Ja tym jeżdżę.
<laughs> Udaj się do fabryki, no dobra. Ale to daje radę, ty.
Feniks.
<laughs> Aha, czyli my chyba teraz mamy jechać po to auto.
Tak.
Czekaj, czekaj. Tak, bo tu jest fabryka. Okej.
Driller, I'm sending you that hacking program.
Trzeba było łapy zaciągnąć, zobaczyć, jak to lata.
When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system.
Dobra. Wsiądź do kurumy. To się kuruma nazywa, kurwa, dobrze, nie kurwa. Dobra. No, ale to autko to jest, no. No jest.
You got the wheels?
<clears throat> Tylko muszę je później przemalować i fajnie jakoś stuningować.
All right, go to the bank. Driller, start hacking their network. You need to establish a connection before you get to the bank.
Ustanowić połączenie.
Then you'll be able to trigger the vault door remotely.
Aha, to będziesz musiał tam jechać. Nie wiem, czy będziesz wiedział, o co chodzi, ale ogólnie
The hacking program's cleaning up after
Wiem.
strzałkami. Da będzie ci pisało, co masz
you, so you can
To
robić.
take as many shots as you want and they won't know
robiłem.
No, ten program hakujący.
they're being attacked.
No, to spoko jest.
Once you walk through those doors, there's no turning back.
Well, actually, there's no turning back right now because I've put a lot of work into this, and I'll be really, really annoyed at you if you don't go through with it.
W kupie siła. No, w sumie racja. Kurwa, 3 kilometry ponad.
You know, I'd probably refuse to speak to you for a week and then spread nasty
To masz, chłopie, czas na hakowanie. Ty
Tak.
rumors behind your back and maybe set up a Life Invader page about what a creep you are.
już hakujesz? <laughs> Zajebiście to jest zrobione, podoba mi się to.
Yeah, it'd be scarier if I threatened to kill you, wouldn't it? But in the age of the internet, nothing is forgotten, and
Uhuhu. O kurwa.
Nie bujaj tak.
humiliation is worse than death. In a way.
<laughs>
Ja tu hakuję, panie.
No, it's not, is it? I should have made a death threat or like at least simulation threat, said I'd cut off your nose or I'd use your ass for an ashtray or do something with your tongue.
Dobra, pierwszy przeleciany.
Not that you use your tongue.
Dobra.
The next pair of mutes I try to help into a career of crime, I'll make sure I threaten.
Kurde.
So, since we're actually doing this, <laughs> I'm gonna talk you through it one last time. We've given you pump-action shotguns to take in. They should look intimidating enough.
Strzelby, no nice.
You both go in, you go in hard. There are 4 security cameras in the foyer.
Kurwa.
Driver, take them out as soon as you walk in the door.
Nie ten zjazd.
Then you're on ground control.
No kurde, przy samym końcu.
Driller, when you're in the network, you'll be able to open the vault door on your phone.
<laughs> Hakuj tam, hakuj.
Go back to the safety deposit room and start drilling.
Co za menda, przy samym końcu.
You get the box, come out of there, get in the car,
<laughs>
Co za szmaciarz.
and hit the road. And part of the money I put up for this job went to getting you out clean. I hired the best guy in the business to get you away from the cops. And
No,
Dobra, jeszcze kilometr.
it wasn't cheap or the expenses he submitted.
znowu przy samym końcu.
<laughs> But, you know, only the best.
Życia drużyny 1, o kurde.
You at the bank? You need to wait until the driller's gotten to their network before
No nieźle.
Czyli tylko raz możemy zginąć, tak?
making a move. How's the hack coming? You should have this done by now.
Ta. Jak później ktoś zginie jeszcze raz, to już dupa.
No nie. Tego drugiego to ja nie zhakuję. Ile jest kilometrów?
Poczekaj, aż zakończy się hakowanie. Musi to zhakować, kurwa.
No czekaj chwilę, próbuję.
<laughs>
Nie jest takie proste wbrew pozorom. To jest fajne, przyjemne. No, no na samej ściance na końcu, no. To za szmata.
Dawaj, dawaj, bo ja czekam.
Myk, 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 myk.
Like I said, do not move on the bank until you're in their network.
Jep, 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 jep.
Wait on the driller.
Myk, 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 myk.
<laughs> Jak ty latasz, jak ja hamuję, lol.
Kurde! I znowu przy samym końcu. Czemu? No czekaj chwilę, no.
No bez jaj, Zachar, kurwa!
No. Jak ja to mam zrobić? O Jezu. Myk, myk, myk. Myk, myk.
LOL, ktoś kogoś tu potrącił, kurwa!
Yes.
Nie wierzę! Co to za gra?
Nie wiem. Mnie denerwuje, irytuje mnie ten wężyk między układami.
No kurwa, my tego dzisiaj nie skończymy, nie?
Cicho.
Tego napadu, nie ma opcji.
Cicho. Dam radę. Tego zawsze przy... No nie. Serio? To ty jeździsz wokół?
No a co ja mam robić <clears throat> innego?
No jeszcze raz. Dlaczego przy samym końcu zawsze, kiedy chcę już po prostu dolecieć do końca, zawsze coś mi się trafi?
Kurwa, mogłem ja to hakować.
Zamknij się.
<clears throat> Już? <laughs>
Nie, no teraz ostatnie. Jakie to jest porąbane! A, bo od tej strony, kurde. No nie, nie wierzę. Ja.
Ciekawe, ile policji nas będzie gonić, kurwa.
Powiem tak, to co miałem wcześniej, bułeczka z masłem.
O chuj, no to kurwa do jutra będziemy to robić, nie? Nie mam pytań, czekaj, ja sobie zmienię radiostację, bo nuda.
Nie wierzę. W samym końcu zawsze. Mam końcówkę, to mi zawsze...
Dawaj, dawaj.
Robię. Cały czas. Cały czas. Calutki czas. Stary, nie trafiłem. Nie trafiłem wtedy. No nie trafiłem pomiędzy te czerwone gówna.
<laughs>
To trzeba trafić pomiędzy te czerwone gówna. No, jak masz te zielone gówna na początku, nie? To na końcu masz te czerwone gówna.
No wiem.
To w to też trzeba trafić.
Ta.
Serio?
No trzeba.
No ja nie wiedziałem, szczerze ci powiem. Tak jakby trochę przedobrzyłem.
No mówię, no do jutra, no.
Co do jutra, co do jutra. Co do jutra.
<laughs> Kurwa, ja sobie dookoła banku jeżdżę. <laughs> Ale tu fura fajna stoi, lol.
No a jak?
Skończyłeś? Skończyłeś, dobra.
Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door.
Dobra, czas na kasę. Wyciągnij telefon i otwórz drzwi? Poczekaj, aż obsługa wiertła otworzy safe. Czyli ty! Co ty teraz robisz? Ło! Zmieniło się!
Here we go. Put on a mask if you haven't already and get inside.
G się chyba maski zakładało, z tego co pamiętam. Tak. <clears throat> Wejdź do banku.
Take out the cameras, quick! You'll be broadcasting live to the LSPD if you don't shut them down now.
Teraz ty rozwalasz te kamery.
Zniszcz kamery. Dobra, zniszczone.
Stay on the crowd.
Co ja mam kurwa tu zrobić teraz?
Keep them under control while your partner's in the back. And don't kill any witnesses, okay?
Aha. LOL!
No bodies, not now.
Kurwa. No nie mogę przejść! Dobra, mam kontrolować ludzi niby.
God!
Zastraszenie. Okej.
Stay in control. If they think you're weak, they might try something.
A to jakiś taki mały bank, kurde. Później to się pewnie zaczną jaja, nie gdzieś, tak mi się wydaje. Z jakimiś większymi bankami.
This would be the worst way to
Jak to się głupio wierci.
Let the hostages know what happens to heroes, yeah? This ain't the movies.
Daję, daję, daję.
Dawaj, dawaj tam.
You don't have to shoot me.
W ostatnim... O.
Kontroluj świadków.
This would be the worst way to die.
Tam masz jakieś kółeczka w ogóle. A nie, to ja mam kółeczka. Aha, to są świadkowie, dobra.
Okay, okay.
Kminie, kminie. <clears throat> Zastraszam te kurwy cały czas.
Dobra, mam.
I get it.
That's the box. Be ready to move.
O kurwa!
No jak?
Spieprzamy? No to dawaj!
To ja wyjdę.
No dzida!
No, przejechałeś mnie.
No dawaj, wchodź, wchodź, kurwa! <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj.
LOL!
Go, go, go! You didn't get this far to end up in the back of a squad car.
Spierdalamy! LOL! O kurwa! Rozpierdol ich! Udaj się do punktu odbioru. Ale nie wiem, czy musimy policję O kurwa!
I've got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge. He's got a plan for the cops if you can just get
O kurwa!
Co to było?
there.
Ja pierdolę!
The guy's name's Eddie Toh. He's a professional.
Nie wiem!
He'll take care of everything.
Tepnij się.
Łoho! <laughs> Ale jaja! Trolololololo! O kurwa, tu się nie zmieszczę i chuj.
LOL. <clears throat> No kurwa nie. Jeb, kurwa! <laughs>
Don't worry about the cops. Just
No wiem.
Ale to jest zajebiste.
Hey, come in. This is your getaway guy. Lester tells me you were inbound.
Kurwa, helikopter.
Przecież go podciąłem.
Keep driving for the bridge.
Przejdź pod... Czym, kurwa? Ty, ja tu kurwa dobrze jadę?
Miałeś przejechać pod tym tym.
Chyba dobrze.
We just might do this. You want a lift?
Nie, tu, cofaj się, zawracaj. Miałeś tam podjechać, żeby cię wziął ten samolot. Tak.
Serio?
Pojechać pod magnesem, debilu.
Kurwa. <laughs> No to kurwa podnoś mnie! Co się stało?
Za późno.
No ja pierdolę.
No, jak co to miało być?
A no to skąd ja mogłem wiedzieć?
I tam cię pojechał.
A, można szybko powtórzyć głosując za pagę up. Dobra, nacisnę pagę up, czekaj.
Ja też.
Może się zacznie od tego, jak już tam jesteśmy w banku. Najprawdopodobniej się tak zacznie. <clears throat> Ja pierdzielę.
Ale z tym wiertłem to przegięli.
A to ja nie wiem, wiesz, tu muszę jakieś co zrobić. Napad, akcja, czekaj. Jesteśmy pod bankiem prawie.
I trzeba będzie wejść.
Czyli jeszcze raz chyba, no. Ta, jeszcze raz trzeba, kurwa. Wejdź do banku. Dobra.
Take out the cameras, quick!
Zapierdalaj.
You'll be broadcasting live to the LSPD if you don't shut them down now.
Znowu mam to wiercić.
Dobra, ale ten SMG jest chujowy, czekaj. O, to jest zajebiste.
Stay on the crowd. Keep them under control while your partner's in the back.
Dobra, to już przynajmniej wiesz, co masz robić, ja przynajmniej wiem, co mam robić.
Kill any witnesses, okay? No bodies.
Ale ty serio, ja mam podlecieć, kurde, do tego? Do tego samolotu? Mogę gaśnicę rozjebać? Lol. Spoko. <clears throat> Dobra, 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 kontroluj światło, spoko.
Stay in control.
Kontroluję ich cały czas.
If they think you're weak, they might try something.
Jak to się dziwnie rozwala, lol.
Let the hostages know what happens to heroes, yeah? This ain't the movies.
Jak ostrzega bohater... Okej. Dobra.
That's the box. Be ready to move.
Dobra, poszło. <clears throat> Oberwałem?
Go, go, go! You didn't come this far to end up in the back of a squad car.
Dobra, spadamy.
Zabiję dwóch policjantów.
O, masakra.
<laughs>
No i dobrze. Udaj się do punktu odbioru.
I've got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge.
Spoko.
He's got a plan for
O, ale
Uhu!
the cops if you can just get there.
poleciał.
Guy's name's Eddie Toh. He's a professional. He'll take care of everything.
I myk.
Myk, headshot w locie.
Uhu!
Zabiłem.
<laughs>
Znowu.
Ten kurwa jest ciężko. Jep! A, nie mogę strzelać teraz. Ojej, przeładowanie chyba miałem czy coś.
Hey, come in. This is your getaway guy. Lester tells me you are inbound. Keep driving for the bridge. I got this under control.
No i co? O, jest!
Właśnie o to chodzi.
Let's go!
LOL. Nie ma tak jak OP ucieczka, nie? Ja pierdzielę.
No to 46 kafli nasze.
Masakra. Nie wiem, czy za faila nie dostaje się jakiegoś tam, wiesz. Coś tam na minusie, to zobaczymy.
Show it to me. Ooh, yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking. <laughs> Say, fast. If that thing I talked about comes up, I'll call you in.
Okej.
In the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey, for first time that wasn't bad, but don't get clingy.
Zaliczone, nie no, zajebiście. Oh, masakra.
To 15 tysięcy.
Potencjalny łup 60%, ty 40% tam chyba. No i nice. Elitarne wyzwanie nieudane? Premia za pierwszy raz. Spoko. JP na 15%.
Ale RP na 1100.
RP. Ta. <laughs>
Dobra.
Czyli napad się udał, dobra. Za drugim razem, bo za drugim, ale się udało.
O, i tam. Piwko wypili.
Aha, piwerko na koniec, zajebiście! <laughs>
Ty. To piwo nazywa się Peace Water.
No to nice.
No.
Serio? Nie zauważyłem nawet.
Siuśkowa woda.
Odblokowano pojazd, jakiś tam. Co? Zbrodniczy coś tam.
No idioto!
<laughs> Byłem pierwszy!
I chciałem cię zabić, a ty mnie zabił.
Byłem pierwszy.
Jeszcze moje auto weźmie.
<laughs>
Co za debil.
O kurde. Ale jaja. <laughs>